Cześć moi drodzy, cześć. Tematem dzisiejszego spotkania jest woda. Woda, czyli temat rzeka. Dlatego dzisiaj zajmiemy się tylko drobnym aspektem tego tematu i będzie to odpowiedź na pytanie, jaką wodę pić. Słuchajcie, ja też nie wiedziałam, jaką wodę mam pić, więc zrobiłam taki research. Czytałam różne, różne artykuły w internecie i nie tylko, i książkę. I powiem szczerze, że nadal nie wiem, <laughs> jaką wodę mam pić, bo jest różne, są, są różne zdania podzielone na temat różnych rodzajów wód i filtrów i y, trudno mi będzie wybrać jedną, która jest najlepsza i którą wszyscy powinni pić. I pewnie dla Was będzie podobnie, więc y, napiszcie w komentarzu, jaką wodę pijecie. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, y, to podzielę się z Wami wynikiem tego, co znalazłam w internecie, czyli informacjami, które, które znalazłam i które wydały mi się najbardziej rzetelne i najbardziej logiczne i najbardziej zbliżone do tego, co może być prawdą, bo jak wiemy, badania naukowe też nie zawsze są prawdziwe. Do rzeczy. Żeby powiedzieć, jaką wodę pić, najpierw powiem, jakiej wody nie pić. Pewnie to wiecie, ale błagam, nie pijcie wody z plastikowych butelek. Woda z plastikowych butelek jest zanieczyszczona przede wszystkim przez cząstki, które wydobywają się z plastiku do tej wody pod wpływem promieni słonecznych. Woda w transporcie nastawiona jest na działanie promieni słonecznych, niestety wystawiana jest pod różnymi marketami i tak dalej. I ta reakcja chemiczna, która zachodzi, powoduje, że kawałki plastiku dosłownie dostają się do waszej wody. Więc jeżeli chcecie pić plastik, okej, ale to wam nie służy, naprawdę. Nie pijcie wody z plastiku. Kupujcie, jak już kupujecie w sklepie wodę, to kupujcie wodę w butelkach szklanych i najlepiej w butelkach ciemnych. Wtedy żadne bioprocesy nie mają do niej dostępu. Jest ona chroniona przed światłem. Więc, więc ta, taka woda będzie najlepsza, nie z plastikowych pojemników. I też nie pijcie wody smakowej, wody, która jest, która zawiera barwniki, która jest przesycona jakimiś substancjami konserwującymi. No, no, taka woda nie będzie dobra dla waszego organizmu. Również woda gazowana nie jest najlepsza, bo ona zatrzymuje gaz w jelitach. No i wiadomo, co się dzieje, <laughs> jak jest gaz zatrzymany w organizmie. Mamy wzdęcie, źle się czujemy, odbija nam się. No po prostu jest to nieprzyjemne i dla nas, i dla otoczenia. Więc takiej wody lepiej nie pić. A jaką wodę z kolei pić? Można pić wodę mineralną albo źródlaną, rzeczywiście kupioną w sklepie, w tych ciemnych, szklanych butelkach. Natomiast nie, nie, nie pijcie na co dzień wody wysoko zmineralizowanej, bo ona Ona spowoduje, że będziecie mieć za dużo minerałów, za dużo sodu, za dużo wapnia. To może źle wpływać na wasz organizm. Możecie ją od czasu do czasu wypić, ale na co dzień lepiej pić wodę średnio zmineralizowaną albo wręcz źródlaną, w której jest minimalna ilość tych minerałów. W wodzie źródlanej praktycznie nie ma zbyt wielu minerałów, przede wszystkim nie ma aż tak dużo sodu. Dalej jest woda filtrowana, czyli woda z kranu. Ona jest zdatna do picia, ale najlepiej ją też przefiltrować. Są różne filtry i dobrze jest wybrać taki, który będzie zarówno pozostawi te substancje, które nam są potrzebne, jak i oczyści wodę z miedzi, ołowiu i innych substancji szkodliwych. Są filtry odwróconej osmozy albo filtry węglowe i te filtry są zalecane przy oczyszczaniu wody kranowej. Natomiast jeżeli od czasu do czasu napijecie się po prostu wody z kranu, to ona też nie jest szkodliwa, szczególnie w tych miejscach, gdzie nie ma starej instalacji wodociągowej. Jeżeli mieszkacie w kamienicy, prawda, jakiejś przedwojennej, to tam mogą być stare rury i te zanieczyszczenia mogą się dostawać do, do wody kranowej. Także sprawdźcie, jaka woda płynie z waszego kranu. Możecie też założyć taki specjalny filtr bezpośrednio na kran, że od razu z kranu leci woda przefiltrowana i na takiej wodzie wtedy można gotować i taką wodę używać do gorących napojów. A propos gotowania, woda przygotowana jest pozbawiona zarówno bakterii, wirusów i różnego rodzaju szkodliwych substancji, jak i tych substancji, które pomagają nam w utrzymaniu zdrowia, więc lepiej wody przygotowanej nie pić, a jak, znaczy może na co dzień jej nie pić, a jak już pijecie, no to najpierw ją przefiltrujcie i gotujcie ją króciutko, żeby tylko moment paruje i od razu wyłączajcie, żeby nie zostały te wszystkie substancje chemiczne w garnku. Jak się długo wodę gotuje, to po prostu te najbardziej szkodliwe substancje zostają, a ta czysta <laughs> woda, której potrzebujemy, wyparowuje, więc krótko gotować i można jej wtedy jej używać nawet na, na co dzień, ale wtedy trzeba się suplementować. Tak samo jest z wodą źródlaną, którą pijemy bezpośrednio z jakiegoś źródła. I tutaj, jeżeli chodzi o wodę źródlaną, to jest to woda żywa, woda pełna życiodajnej energii, woda, która, która ma wyjątkową strukturę. Mówię o wodzie, którą pobieramy bezpośrednio ze źródła, które płynie gdzieś, prawda, w, w terenach górskich. Tutaj pod Wrocławiem też jest źródło, z którego można czerpać taką wodę. Znajduje się w Sulistrowiczkach i wiele osób do szklanych butli raz w tygodniu czy, czy dwa razy nabiera sobie takiej wody i korzysta z niej na co dzień. I ta woda jest, ma, ma świetną strukturę i naprawdę, naprawdę nam służy. Taką wodę, jeżeli nie macie możliwości pobierać jej ze źródła, też otrzymacie, jeżeli zamrozicie wodę i ją rozmrozicie. Woda wtedy odzyskuje swoją naturalną strukturę. Dobrze jest też ją przelać z jednego do drugiego naczynia, żeby ona się troszeczkę napowietrzyła. I teraz, jeżeli nie używacie filtra, nie mrozicie wody, można też zastosować taki zabieg, że wkładacie do, do czajnika, do dzbanka kryształy kwarcu albo kryształ górski, kryształ górski i struktura tych kryształów, tych kamieni przedostaje się do wody, czyli ta woda no, uzyskuje zupełnie inne, inną, inne właściwości. I tutaj pokażę Wam. Tutaj mam taki kryształ, niewielki, ale on wystarcza, żeby w godzinę czajnik wody, prawda, przefiltrować, zmienić jej, jej strukturę. To można kupić w takich różnych sklepach ezoterycznych, czy gdzieś tam na Allegro. Ja mam też taki, taką butelkę filtrującą. Ona tutaj na dole ma filtr węglowy i w niej przez chwilę podtrzymana woda ma lepszy smak, lepszy zapach, lepszy skład. Zasadniczo ona jest szklana, ta butelka, nie, nie sugerujcie się o, o tutaj zewnętrzną powłoką. Ona jest szklana i, i wiem, mam pewność, że ta woda będzie z niej czysta. Co jeszcze? Powinnam jeszcze wspomnieć o wodzie destylowanej. Taka woda może być szkodliwa ze względu na to, że ma bardzo wysokie zakwaszenie i może nam zakwasić organizm, więc woda destylowana nie jest wskazana. Lepiej jej nie pić. Jeżeli macie taką możliwość, to przed wypiciem wody um, po prostu przekażcie jej taką dobrą waszą energię, można powiedzieć, pobłogosławcie tą wodę, niech ona oczyszcza wasz organizm, wypijcie ją z intencją, że chcecie się oczyścić, uzdrowić, że chcecie, żeby odżywiła was ta woda. I ja jeszcze więcej powiem na temat duchowych aspektów picia wody. Dzisiaj takie bardziej prozdrowotne. Jeszcze tylko dodam, oczywiście, by nie traktować tego filmu jako, jako jakiekolwiek porady lekarskie. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, no to musi się zgłosić bezpośrednio do, do lekarza po konsultację. Także myślę, że to jest ten temat, który, który chciałam z Wami poruszyć. Napiszcie w komentarzu koniecznie, jaką wodę pijecie i co sądzicie o tym, co ja tutaj wynalazłam w internecie. Czy, czy są tutaj jakieś zakłamania, czy może nie. Też wyczytałam, że, że wodę źródlaną na przykład można troszeczkę posolić solą himalajską i ona ma też sporo minerałów, więc tak naprawdę z wody źródlanej możecie zrobić własną wodę mineralną. No, różne są naprawdę, różne są artykuły, różne są tematy w internecie i trudno zdecydować, co ostatecznie jest dla nas najlepsze. Dlatego tutaj takie zestawienie, decydujcie za siebie, ale na pewno woda z plastiku szkodzi, nie pijcie wody z plastiku. Na pewno najlepszą wodę, jaką możecie pić, to jest ta, która pozostaje w ruchu nieustannym i która pochodzi z czystych rejonów, która płynie gdzieś ze źródła. Pamiętajcie tylko, że w tych uzdrowiskach, tam gdzie są gdzie są wody tak wysoko zmineralizowane, uzdrowiskowe, no to trzeba uważać, żeby nie wypić za dużo takiej wody, trzeba ją pić bardzo powoli, a jeżeli stosujemy kurację kilkudniową czy, czy tygodniową, to, to konsultujemy ją zawsze ze specjalistą. No dobrze, to chyba tyle. Dzięki, że byliście tutaj i do zobaczenia znowu w kolejnym materiale na temat aspektów duchowych w powiązaniu właśnie z wodą. Do zobaczenia.